Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Prezentujemy montaż instalacji gazowej do BMW. Jest to BMW serii trzeciej, model E90 z dwulitrowym silnikiem o mocy 150 koni mechanicznych. W tym przypadku jest to auto z 2005 roku. Jeżeli możemy powiedzieć kilka słów o aucie, jest to kultowa trójka, silnik w technologii pośredniego wtrysku paliwa o pojemności 2 litrów, czterocylindrowy, który pomimo upływu lat naprawdę wygląda bardzo dobrze. Auto ma bardzo nowoczesną linię i ponadczasowy design. Koszt montażu instalacji gazowej do E90 z dwulitrowym silnikiem jest to 3,5 tysiąca złotych. Tutaj mówimy o instalacji BRC Sequent 32 w wersji OBD. Z widocznych elementów instalacji mamy tutaj wtryskiwacze BRC, są to wtryskiwacze koloru pomarańczowego, odpowiednio dobrane pod tą moc oraz pojemność silnika. Dalej widzimy filtr fazy lotnej, tuż obok niego jest filtr fazy ciekłej. Reszta komponentów jest mniej widoczna bądź ukryta w dostępnym miejscu pod maską auta. Przełącznik znajduje się po lewej stronie, w tapicerce jest to miejsce wskazane przez klienta. Wlew gazu znajduje się pod klapką wlewu paliwa, jest to wlew z dokręcaną końcówką, który oczywiście po zamknięciu klapki jest całkowicie niewidoczny. W tym aucie nie mamy standardowego miejsca na koło zapasowe, dlatego też montujemy tutaj zbiornik typu walec, jest to zbiornik 60-litrowy. Jeżeli chodzi o spalanie, takie BMW spala około 11 litrów benzyny, co powoduje, że koszt pokonania 1000 km właśnie na benzynie jest to 440 zł. Gazu auto spali około 12 litrów, dzięki czemu ten sam 1000 km na gazie przejedziemy za 200 zł. Oszczędności na każdym 1000 km to niebagatelne 240 zł. Jeżeli chodzi o zasięg na tym 60-litrowym zbiorniku, śmiało możemy tutaj powiedzieć, że auto przejedzie 400 km na jednym tankowaniu. Generalnie prawa fizyki i obyczajowe można powiedzieć, że mówią, że auto ma prawo stracić troszeczkę mocy po montażu instalacji gazowej. Jednak tutaj myślę, że nie będzie to odczuwalne. Oczywiście nie ma tutaj takiej konieczności, aby podczas na przykład wyprzedzania czy mocnego przyspieszania przełączać na benzynę, gdyż ma być odczuwalna jakaś różnica. Jeżeli jeździmy normalnie, nie wykorzystujemy pełnych parametrów auta cały czas, czyli jak to się mówi, auta nie katujemy, nie odczujemy żadnej różnicy w mocy. Jedyna różnica będzie podczas płacenia za paliwo na stacji benzynowej. Tak jak wspomniałem, BMW serii trzeciej E90, czy to wersja 91 czy E92, nie ma fabrycznego miejsca na koło zapasowe, gdzie byśmy mogli zamontować zbiornik toroidalny, dlatego też do tych aut montujemy zbiorniki 50 bądź 60 litrowe. Za kanapą są to zbiorniki typu walcowego.
W przypadku instalacji BRC filtry wymieniamy co roku lub co 15 tysięcy kilometrów. Koszt takiego przeglądu w Energy Gaz Polska jest to 200 zł. Warto robić te przeglądy, nawet tutaj nie chodzi tylko o to, żeby utrzymać gwarancję, ale przede wszystkim, żeby auto mieć w pełni sprawne, należycie serwisowane, bo oprócz wymiany filtrów dokonujemy również sprawdzenia szczelności i regulacji, co spowoduje, że auto będzie bezawaryjne i nie musimy się obawiać nawet dłuższych wyjazdów, tylko będziemy jechać, ciesząc się z pokonywanych kilometrów na LPG. Zawsze po montażu zapraszamy klientów na przegląd po 1000 km. Jest to tak zwany przegląd zerowy. To pozwala nam wyeliminować choroby wieku dziecięcego. Bardziej bym się skłaniał ku temu, aby powiedzieć, że to pozwoli nam sprawdzić, jak się ułożyły wszystkie elementy zamontowanej instalacji gazowej. Warto wspomnieć, że każdy element montowany w aucie jest nowy, musi się rozchodzić i po tym 1000 km mamy możliwość sprawdzenia, czy wszystko ułożyło się jak należy i jeszcze doregulowanie. A klientów prosimy o zwracanie uwagi względem tego, jak się auto zachowywało na benzynie, a jak zachowuje się w tych pierwszych kilometrach na gazie. W ciągu 16 lat doświadczenia montowaliśmy instalacje gazowe do kilku generacji modelu BMW 3. Tutaj były modele BMW E30, E36, E46, E90. Oprócz tego montowaliśmy również do BMW serii pierwszej, do piątki, do siódemki, do szóstki się zdarzało, do X3, do X5, także tutaj baza modeli jest naprawdę duża, w tym też do mocnych silników typu 3-litrowy, 4.4 czy też 4.8. Zdarzały się również silniki V12, także tutaj jak widzimy doświadczenie mamy ogromne. Zachęcamy Państwa bardzo serdecznie do zabawy, oglądajcie inne nasze montaże instalacji gazowych do BMW i napiszcie, który Wam się najbardziej podoba i dlaczego. Serdecznie zapraszamy do lajkowania i subskrybowania naszego kanału, a także na montaż i serwis instalacji gazowych do Energy Gaz Polska. Dziękujemy.